Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmie będzie mrówki faust mucha. Wiem, to będzie trochę na pewno obrzydliwe. No wiem, no na pewno ktoś się brzydzi, ale ona tu jest. Wiem, ledwo żywa. I jak ją dam, to będę później zaatakowany przez wszystkie muchy, które są na świecie. Będą mnie gryzły w nocy. I będę spał. Nie no, żartuję. To taki żart, tylko wam opowiedziałem. Jedna mucha jest tu akurat. Jakąś długą, to ją tam dałem. Dobra, to są te mrówki teraz leśne. Czarnym to ja wczoraj dałem właśnie muchę, ale nie było z tego filmu. siedemdziesiąt cztery dwadzieścia trzy, no za dużo, bo ja im codziennie wilżę i to właśnie jest źle. Możemy delikatnie otworzyć. O, wszystkie, cały miód zjadły, czyli możemy im liść teraz zabrać. Dobra, mamy. No ale tutaj sobie chodzą. Dobra, zamknę. Chociaż nie mają jak wyjść, ale wolę zamknąć. Dlatego, że bo czasem mi mrówka cieka po pokoju, znaczy chodzi po pokoju. Jak otwieram, to nie zauważę, czasem nie zauważę, jak mi mrówka jakaś ucieka. No i właśnie mi chodzi po mieszkaniu. No dobra, możemy poobserwować. No, no obserwacja, no. Nie jest taka aż duża, bo tu mało co mrówek chodzi. Ale wczoraj jeszcze im dałem wielkiego robala. O. Tu, który jest tam na dole. W sumie miały dwa, ale jednego już takiego całego zjadły. To było dziesięć chyba dni temu. Znaczy tego to ja im dałem wczoraj, ale jeszcze poprzedniego co zjadły, dałem im dziesięć dni temu. To jestem zaskoczony, że one go tak zjadły. Tu jedna mrówka weszła. No, co tak? Dziwnie to widać. Ups, przybliżyć się mogę. O. Tam jest mrówka. Wiem, trochę brzydki jest ten robal. Dobra, niedługo będziemy się zajmować, żeby im dać tą muchę. Tu jeszcze im dam jakiegoś suszonego robaczka do zjedzenia oczywiście. No, tu jest taki wielki konik polny. To damy im mniejszego. Takie białko oto. Dobra. Ym, dobra. Ta mucha jest ledwo żywa. Ale... Gdzie ona? Ona siedzi w tej probówce. Czy probówce? No to taki... Można powiedzieć, że to jest probówka. Dobra, strzepiemy ją. Czy ona w ogóle spadnie?
Ledwo żywa jest. U, gdzie ona? O, tam idzie. Tu jest. Pewnie zaraz mrówka jakaś zaczepi. Będziemy na zbliżeniu, to będzie bardziej widać, jak będą się pewnie też z nią bić. Ja ją trochę tam wrzucę, gdzie są te mrówki, żeby nie był nudny odcinek. O, akurat w, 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 w ręce mrówki wrzuciłem. O, nie zaatakowały jej tak, tak bardzo. Ale chyba wiedzą, że mają wroga. Dobra, wiem, to obrzyd- obrzydliwie wygląda. Czekajcie, to sobie oddalę. Bo tak za bardzo to nie widać. Tak jest. No i gdzie ją włożyć? Gdzie tu są mrówki? O. Patrzcie, jak się teraz ciągają. Tam jedna mrówka ją gryzie. No ucieka ci. Hej, tu, tu jest. Ej, mrówka, no idź. Będą pewnie wzywać wsparcie. To będzie mrówki V versus e, mucha. O, no i znowu ręce mrówki. Ups. Tu mi się odkleiło to, czyli trzeba zaczepić. Dziwne takie formikarium. Tutaj mi się odkleiło, czyli trzeba to zaczepić. Oczywiście, bo mam też uciec. Ta mucha się w ogóle podziała. Gdzieś na mchu tu była. A tam już ją zamazana, że nic nie widać. Przez to szkło. Albo jakbym tak. No nie widać. Ale no nie, nie widać. Bardzo mi, mi ten. Jestem zły, że nie widać przez to, jak one się z nią biją. A poruszę ten mech. Może, może bardziej wyjdą. O, tam jest. Pewnie jak zwykle nie będzie widać. Gdzie one? Gdzie one są? Kurde. Gdzie one się z nią biją? Nie widzę.
Mm. Trudno. Może później ją zauważymy. Bo mam mech i musiałem poprawić, bo nie wziąłem. No nic, no nie widać. Ym, zrobię cięcie, to może ją zauważę, to pokażę wam. No i może też zajrzymy do czarnych mrówek, czyli tych, co mam w tym mniejszym formikarium. O, dobrze. Akurat mucha wyszła. O kurde. A trochę bardziej ją widać chyba. Nie za bardzo, ale to się tu wymyśli. To ją tutaj trochę przybliżę, tą muchę. O. No puszczaj się. Są mrówki leśne. Już wam to mówiłem i chyba sami wiecie. Ups, jedna... Uuu. Ej, ty żyjesz? Mrówka?
Igor, czasu nie ma.
Dobra, wojna trwa chyba dalej. Ale chociaż jej tu nie widzę. No i dlaczego? Kurde, no nie wiem. <laughs> Kolejna wyszła. A, bo to ten mech jest, nie mi przeszkadza. Bo one na to wchodzą i wychodzą.
Te co będą stare, założyć.
Dobra.
Słuchaj mnie.
Dobra. Dobra, no mam nadzieję, że wam się film chyba spodobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Ech, one tak wychodzą. Dobra, zamykam. Teraz się... No, jeszcze oczywiście z mrówką, która wyszła, się pożegnamy. To pa, na razie mrówka. Zaraz będziesz wchodzić do swoich, do swoich przyjaciół. No, no i też pa widzowie. Widzimy się w kolejnym filmie.